Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Jesteśmy na bazie, zaczynamy zabawę. Jest pan Sztokholm. Sztochmol.
Sztokholm.
Sztokholm. Wszyscy są. Dobra.
Nie, Sztokholm.
Sztoch.
Sztokholm.
Sztokholm. No.
Sztokholm.
Panowie, dzień zaczynam od mycia lawety. Wziąłem Ślązaka lawetę. Muszę ładnie wypucować. Jedzie nią Kielce teraz. Ślązak ma jeszcze wolne. Później jeszcze będę musiał umyć drugą niebieską, bo też ją w sumie ja wziąłem. No Mikołaj nią jechał, no ale przecież dość, że mi zrobił przysługę, to jeszcze mu nie powiem umyj lawetę. No i muszę umyć jeszcze potem następną dla Zenka. Poczekam, aż wróci kierowca, bo pojechał mi na rozwózkę. Co jeszcze? Ciapek se leży. Antony, twoja fura tu leży. Kielce, no jest igła, powiem ci, jest igła. Przyczepkę masz, dowód jest tym. Dobra. Gdzie jesteś, synek? Co tam robisz? No nie ja, ja to ja wiem, co robię. Aha. Dobra, chodź, migamy. Potem jeszcze przyjdziemy. Chodź, przyjacielu mój. Chodź, mój mały kumpel, cały się ubrudziłeś, no. Uuu, Sztokholm wypucował jak. Tu, Zeniu. Co jest? Mam. A jaki to jest przyczep? Jaka przyczepa? Aha. Czekaj, zaraz zobaczę, co mam. Gdzieś miałem jakiś dowód. Chłopaki. Kurwa, ale gdzie? Trochę zamieszania, powiem wam, na bazie. O kurde.
Parkuję trochę samochód. O kurde. Nie, ładnie ją umył, nie? Ładnie ją umył. Ślązaka wygląda jak stara przy nim. Jesteśmy w Kielce, ale mamy tutaj do załatwienia temat ważny, wiesz, ze Sztokholmem. Powiem ci, musimy się kawę napić. <laughs> Jedziemy, nie mogę zrobić Sztokholmu, on jest poszukiwany w trzech Stanach Zjednoczonych. Mogę go tylko bokiem nagrać, powiedział, żeby go nie nagrywać, bo potem ludzie go zaczepiają, mówią: Sztokholm, możemy sobie zrobić z tobą zdjęcie, a on im kasuje postówkę. I oni są potem źli, wiesz. Ma walczyć z tym, z bagietą na Fame M M A. Tak, z bagietą mają walczyć, nie? Mają walczyć. Zobaczymy. Nie, z Jasiem Kapelą. Z Jasiem Kapelą byś wolał, nie? Wyjaśnić go, nie? Tak jest. Z Jasia Kapela musimy wyjaśnić, wiesz. Jedziemy, jedziemy po kawę. Yy, zaprosilibyśmy cię, bo w sumie mógłbyś za nią zapłacić, bo jesteś zarobiony rolnikiem. Chcesz, to wpadaj. Panowie, piękny, lovely Monday. Wiecie co zrobiłem? Kupiłem sobie kawę, ale powiem wam tak. Nie jedną, a dwie. Kupiłem sobie dwie, bo jedną wypijam zaraz szybko i potem muszę tu jeździć. A tak to nie muszę już tutaj jeździć. Dobry plan, nie? Co tam u słychać? Oj, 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 oj. Dobra, dobra, bo się zapocisz. Oho, ho, zadyszałeś się. Jedziemy płacić rachunki. Jadę, panowie, do Ruda Śląska Iveco, żeby odebrać wężyk. Poszedł mi wężyk. Wąż, wężyk, kurwa, nie wiem jak to zwać, jak zwał, jak zwał. Rurka. Rurka mi poszła od y, wody tam z tyłu silnika. Co idzie do... Nawet pamiętałem, bym wam powiedział, ale już zapomniałem. W każdym bądź razie jadę po tą rurkę, bo nie mieli go w Sosnowcu. Jadę do Rudy Śląskiej. Wartość pięćdziesiąt złotych. Myślę, że wydam trzy razy tyle na paliwo. Yy, jadę po to i dzisiaj może mi wyjedzie, znaczy nie może, ma wyjechać laweta. Zmieniłem Noxa, a tak naprawdę zmieniłem dwa. Pierwszego wymieniłem, zostały dwa pozostałe. Błąd pokazywał się z trzeciego, ale wymieniłem drugi i trzeci.
Dla świętego spokoju. I kierowca wyjedzie dzisiaj, ale mam taki plan, żeby go puścić na przerzut z trójek na siódemki i z siódemek coś tam mam. Taki plan. Zobaczymy, czy to naprawi i jak to naprawi. Kur... Czas na wymianę flot, ale czekam, bo mi się pierwszy leasing kończy za chyba cztery miesiące. Następnie mi się kończy znów tam jakieś parę miesięcy później. Ogólnie w ciągu roku mi się kończą trzy leasingi. To żeby się nie ładować w następne koszta, to poczekam, aż się po prostu jeden skończy, ładuję drugą w międzyczasie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jedną może zostawię, a dwie pogonię. Pójdą do Żyda, ale to jeszcze z pół roku. Muszę się pomęczyć. Iveco Ruda. Ciapek, puściłeś bąka, niech się błąka, chłopie. Dział sprzedaży, zapytam się od razu o dział sprzedaży. Mi wysłali jakąś specjalistyczną ofertę. Special offer for me, please. Zeniu, laweta już twoja jest, człowieku, gotowa. Chodzi jak marzenie. Cały dzień kumplu ze mną jeździsz, co? Jadę po płyn do chłodnicy, bo zapomniałem. Więc kurwa dobrze. Teraz o godzinie szesnastej będę sobie jeździł po mieście, żeby kupić dwa płyny, kurwa. Stacja, żeby gdzieś to była, to zaraz to kupię. Tylko też nie ma, kurwa. Gdzie tu pojechać? Oj.
Ciapok to ostro zesrany, nie?
Michael, możesz mu wysłać, że kurwa było pod górkę, a ja mam krótkie nogi, kurwa długo mi zeszło iść. Musiałem robić przerwy.
Wiem, co czujesz, chłopie, mam to samo. Jestem z ciapkiem na, na spacerku. Czekam na... Czekam na Mikołaja. Panowie, pokażę wam myczek, jaki se walłem. Czekaj, kumplu, czekaj.
Troszkę se purka. Nie wiem, czy to słychać, mam nadzieję. Dla zabawy. Coś pięknego, powiem wam. Coś pięknego jest ten dźwięk. Piękna sztuka. Mickey Mouse. Szybki jak strzała.
Kurwa, co za gość. Ja pierdolę. To, że jestem gruby, to nie znaczy, że chcę schudnąć. Kurwa, ile ja się tu muszę nachodzić. Walę w tej z powrotem, kurwa, trzeci raz. O chuje jebane. Gdzieś, kurwa, tam ma jakiś kibel, kurwa, biuro. Ale gdzieś tam, kurwa, trzeba zejść na dół. I znowu będę musiał wyjść pod górkę. Ja pierdolę, ciężko w tej robocie jest. Michael, zajebać mnie chcesz. Kurwa, trampki mi się zdarły. A tu kurwa pod górkę muszę wyjść po ślisko. Kurwa, nie wiem, czy dam radę wyjść. Pierdolę, będę musiał tu zostać. A tu się schodzi. O matko, gdzie to kurwa jest? Ty, oni tu mnie zaciupią, kurwa. Tu jakieś kurwa kontenery. Wrzucą mnie do kontenera. I kurwa wywiozą. Chuj wie gdzie.
Dobrze, chłopie, wyglądasz pięknie! Kabaryty lecą nocą. Polecam taki numer zrobić, żebyś po prostu poszedł spać, wiesz? Co ma uciec, nie utonie. Jakoś tak. Czy co ma wisieć, nie utonie. Idź spać, chłopie. Idź spać najlepiej. Wstań nocą. I rura spod Carrefoura.
On jest normalnie wielkości busa. Ma szerokość jak bus zajmuje. Ale muszę przyznać, zajebiste autko. O, zamknął się. A nie, bo prądu nie ma, to się bagażnik nie chce otworzyć. Bez prądu go nie włączę. Ale malutki schowek.
Tu u góry jakie okienka. Jak w jakiejś łodzi podwodnej.
Panowie, mam nowego kierowcę. Szczupłego Mikołaja, jak wiecie z ostatniego odcinka. On potrafi przejechać sześćdziesiąt cztery godziny bez spania. <laughs> I z tej oto yy, korelacji <laughs> idę kupić Iveco. Jadę oglądać Iveco. Do Rudy Śląskiej mnie przygnało. Tutaj podobno jest parę sztuk. Jadę zobaczyć, co jest. Zenek! Dziecko moje. Taki jest. dwieście dziesięć kucyków. Dwa siedzenia w automacie. Powiedziałem, że jesteś bardzo wybredny i musisz mieć ten. Polmar to jest to, co masz u siebie. To jest to, co lubisz akurat. Jak dołożymy tysiąc, to jest powietrze premium. No to kurwa samo jeździ, że tak powiem. Patrz, co masz. Iveco. Na długich lusterkach. I wejkamy zabudowa. Czyli masz praktycznie ten sam kolor, tą samą lawetę, tylko że ładniejszą. W automaciku dwieście dziesięć koni, dwa siedzenia. Tam sobie możesz stanąć. Myślę, że petarda.
Tyce jeszcze jest zrobiony i, i...
No to jest to zawieszenie od tych, no ten najgorsze, jak każdy narzeka.
To jest to zawieszenie, tak, tak, tak. No, wie pan co, narzekają, bo tak, kupujemy Iveco, kupujemy po to, żeby włożyć tam więcej. Jak pan tam będzie ładował, jak książka pisze,
Nie, nie, u mnie, proszę pana, u mnie się jeździ tylko przepisowo.
tak? No to, to, to nie ma problemu z tym.
Jak w transporcie, wie pan, no tak do...
No to jak, jak przepisowo, to wie pan.
Jak jest do trzech i pół, to, to do trzech i pół ładujemy, nie więcej.
No nie, to jak... jak, jak...
Do trzech i pół ładujemy.
Taki, wie pan co, Land, Land Rover dwa i pół spokojnie wejdzie.
<laughs> Dobra. Dobra. To inaczej, to jak, jak, jak ładujemy na trzy i pół, trzy i pół, to bez tego. To bez tego. Poważnie mówię, to, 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 to nie ma problemu z tego, nie?
Tu jest, o, tu jest
To jest, to jest fajne, jak pan ma e, rzeczywiście te ładunki zgodne z literą prawa, nie?
nowe wejścia.
Czyli tam półtorej tony pan ładuje.
Nie, nie, no to zgodnie z literą prawa to pan teraz powiedział moją definicję transportu.
Ja wiem o tym.
Zgodnie z literą prawa, wie pan co chodzi.
To nie jest tak, że nikt nie, nie, nie.
Tachograf jest, wszystko jest, no.
To, że dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi ładuje więcej, ale są tacy, co ładują.
Fajnie wygląda. Tak, no ja i kolega, no tylko my.
No, no.
Wie pan, o co chodzi, także tu się nie ma co martwić.
To nie no, ja panu coś powiem.
My we dwóch siadamy do tego Iveco, jest przeładowane.
Ja panu powiem jeszcze ten, wie pan kto to tak robi, zamówienia nie było, na wspomaganie opcjonalnie za dopłatą yy, i ten, co chciałem powiedzieć, i, i, i podłogę drewnianą na skrzyni, no ile to ważyło, nie?
Tu nie ma tego siedzenia, to ci powiem petarda. By była, nie?
Ile to ważyło?
No fajne.
Google Map ma? No, no to petarda.
Google Map.
No. No dobrze, Zenek ma tyle.
I teraz ma tu. Będzie mu się to włączać, a tu będzie miał w liczniku, nie?
I tam ma. No, no, jak w samochodzie, jak w normalnym samochodzie powiedzmy. No wszystko masz. Już mi. No to dobrze, patrz, tu masz co tu masz? Operation System, take few minutes.
No jest po włosku wszystko.
Nie no, ty...
No nie, no jak włoskie auto to wiesz. Po włosku ma być, nie?
La Margarita trochę tam po włosku mówię, nie? Mamma mia!
Buongiorno!
Buongiorno, senior, senior Sanchez! Panowie, spaceruję sobie po tej, tą piękną jesień. Jak na razie. Ciapek idzie tam załatwić gangsterskie tematy, widzę. Chłopaki jadą. Chłopaki jadą, jak na razie wszystko ok. Jadę. Hmm. Nie, nie jadę. Dzisiaj powinienem wiedzieć cenę za Iwonę i jeszcze wybiorę kabinę. Albo wejkamy, albo Zenek jakąś tam wynalazł, ale nie pamiętam. Albo tamtą, zobaczymy, która szybciej. No i biorę tą szarą Iwonkę, żeby troszkę odbić się od, yy, od napraw. Po prostu jedna będzie stała, jedna będzie stała, czasami może nią pojadę, ale wątpię. Będzie taki plan rezerwowy, że tak powiem. Kumpel ma ciężki temat, widzę. W poszukiwaniu miejscówki.
Dobra, przejechaliśmy z auta na auto. Fajnie poszło. Też pięknie.
Tak to Michael siedzi. Fajny, co? Taki sobie nie za duży, ale waży tyle co kurwa bus. Albo nawet i więcej. Dwa trzysta chyba to waży. Masakra. Ale fajne, fajne, powiem ci. A tu ma jakąś obcierkę.
Środeczek też fajny. Można, po... Można by pojeździć, ale takim. Ale to jeszcze trzeba trochę u ciebie pojeździć. Musisz podnieść pensję. <laughs> Żebym zarobił na takiego.
Się tu wmanewrowałem. Leona zdjąłem. Mietka muszę wtoczyć, przekulać tam, wciągnąć go tyłem. Na koniec pójdzie Leon. Dobra, zaczynam działać. Zaczynamy działać. Wszystkie kombiki. Dziś wszystkie kombiki. No, wykręcimy sobie już tu pauzę. Pauza niech leci, dobra. Zaczynamy działać. Ładna pani przyszła. Tutaj Linda. Super koleżanka. Ojej, bardzo ładna. Jak na Niemkę to bardzo ładna. Dobra, pierwszy etap za mną. Mietek był tam. Leon był tu. Leon teraz jest tam. Mietek stamtąd jest tu. O, ale się zmachałem. Mam nadzieję, że on z tej kuli nie wyleci. Wkrętka jest, ale tam chyba dostrzał, dostał kiedyś strzała, że z otworu nie idzie trafić w ogóle wkrętką do, do dziury. Gdzie jest pilot? Pilot jest tam. Uwielbiam, jakie są poduchy wywalone. Fajnie się wtedy kręci kierownicą, jeszcze jak są pozalepiane szyby. To już jest w ogóle. W ogóle jest kozak. Dobra, lecimy z tym. Na koniec pójdzie Seat. I mam nadzieję, że za chwilę zrobi się ciemno. Żeby jako to wyglądało. Nie da się tak operować. Nutrie. Stary, co ty tam robisz? Chodźcie tu. Chodźcie, tu macie chipsioka jeszcze coś. Mama, chodź, proszę. Mamusia, no proszę. Weź tam dzieciom daj. Hmm. Tu macie dzieciątka, proszę. Ej, macie chipsa.
Tu, maleństwa, proszę. Macie cipsioka, chodź, masz cipsioka. Masz maleństwo cipsioka, no. Proszę. Proszę cipsioka. To masz, to ty, mamie. Proszę, mama. Tu masz cipsa. Proszę. Jakie maleństwa. Matka mówi, nie żryj tego. <laughs>
Ja to kurwa nie wiem. To Drezno to jest jakaś kurwa jedno wielkie nieporozumienie. Jak kurwa zrobią jeden pas, to robią drugi. Jak zrobią drugi, robią kurwa trzeci. Jak zrobią trzeci, to wracają z powrotem do tego pierwszego. Ja nie wiem, oni to kurwa specjalnie robią. Wiedzą, że Poloczki wracają do kraju w piątek, to trzeba im kurwa utrudnić życie, niech kurwa wracają z powrotem do Arbeitu, Arbeit, Arbeit, kurwa wracać do Niemca, robić kurwa na nich. Co będzie tam jechać do kraju i tracić kurwa w Dreźnie dwie godziny? Nie no masakra, to powinni kurwa jak naszą czwórkę wysadzić w powietrze to Drezno. Ej kurwa. Co oni tu kurwa odjebali? Jeden pas zamknięty. I pytanie, co tu się kurwa odjebało? Jeden policaj stoi. Muszę tego wyprzedzić, bo żebym widział. Drugi policaj. Kurwa, to mnie tak hamulce pisze? I co? Golf wjechał w Audi, w Audi wjechał w Passata, Passat wjechał w Peugeota, a Peugeot wjechał w B M K. No i finał był tego taki, że kurwa straciłem tu kilka minut.
Zenek, gdzie ty zaparkowałeś, że tak rozjebali ten samochód? Coś ty to robił, człowieku? Miałeś go wyczyścić w środku? To żeś wziął do siebie, mówię te słowa. Człowieku, miałeś tylko przetrzeć troszkę z zewnątrz tym. Tapicerkę, a nie całe ten. Ja pierdolę.
Michael, bo się zbliżam do ronda. Nie wiem, skręcać w lewo na rondzie, yy, bo dzisiaj przymrozek był yy, w nocy, nie wiem, Ford ci odpali, czy trzeba przyjechać z kablami, pomóc ci odpalić, nie? Bo to, wiesz, Ford to nie wiadomo, czy to odpali, czy nie odpali, jak przymrozek. Jest takie fajne przysłowie, ale dobra, nie będę go używał. Jak coś, to dzwoń, to podjadę z kablami, nie?
ósma pięćdziesiąt soboty, panowie.
Wczesny poranek, że tak powiem. Jadę na bazę, jest już yy, Kielce, tam już był w nocy. Przespał się, jadę do niego. Na Świętej Anny śpi Sztokholm. Foto jest gdzieś na granicy. Zeniu został na Holandii. No i sprawa wygląda tak. Jadę się rozliczyć z Kielcami. Jeszcze jedzie mi tu jeden chłopak. Bo po odbiór samochodu. Ale oczywiście się spóźni, kurwa, pół godziny. Wczesne poranki to nie jest pora dla mnie. Kielce się już bawi zabawkami, widzę tutaj. Pasuje ci to, widzę. Kaziu, dawaj na ten. Wyglądasz jak Kazik. O, teraz lepiej. Yy, dawaj na kawę skoczymy. Człowieku, rano wstałem. ósma czterdzieści mnie budzicie, ja.
Podkręciłeś bardziej ten.
ósma czterdzieści. No a jak? Który stworzeń? Aha, to.
O, tu od linki. Ja na trytytki to spiąłem.
Eee, to na trytytki to jest na, na, na...
Yy, bo kupiłem sworzeń, dałem całe trzy.
To na forever, na forever.
Yy, forever.
Gwarancja forever, kurwa, schorzy.
Yy, Wiesz co, ja ten, yy, wziąłem yy, na try, yy, ten, kupiłem sworzeń, dałem całe trzy euro, ale kurwa za gruby.
Dobrze, że nie jesteś z Gdańska, bo chciałbyś za to, kurwa, rachunek. Chciałbyś za to zwrot.
A to, a to przecież ja już się policzyłem za to, nie?
Zwrot, bo to, oż kurwa.
<laughs>
Się. Temat załatwiony. Czekam jeszcze na Sztokholma i na Grześka. Grzesiek to zaraz minie Sztokholma. A był trzysta za nim. Sztokholm poszedł spać. Mały problem mam, bo mam dwa samochody od wtorku. Myślę, kogo to puścić od wtorku.
Ósemki, ósemki mam, jedynki. Ósemki, ósemki, dziewiątki, jedynki. Zenek poleci na czwórki. Jest na Holandii. Ach. Coś tam plan w głowie mam. Mistrzostwa Polski są, panowie, jiu-jitsu w Będzinie. Dzisiaj, jutro i poniedziałek. Startuję ja. Dziś, jutro, a w poniedziałek mój mały. Ja startuję tylko dlatego, bo mały chciał startować. No to mówię, dobra, to startujemy sobie razem. Eee, zobaczymy, jak nam pójdzie. Pozdrawiam, do następnego.